Hej, patrzcie, kto idzie. Znowu te dziewczyny. Zobacz, co znalazłyśmy w naszych szafkach. Pokazuje mi kartkę. To ksero zdjęcia, które nabazgrały na nim wąsy i nie wiadomo co jeszcze, ale... Ale to ja, to musi być, to musi być zdjęcie, które zrobiłam do swoich dokumentów. Można powiedzieć, że nie jesteś fotogeniczna. Chcesz jeszcze jedno? Częstuj się, mamy ich wiele. Rzuca mi setkę kartek, które walają się teraz po podłodze. To wy? A tak w ogóle, jeśli już załatwiłaś sprawę z zapisami, to nie kręć się wokół Nataniela. Rzuca mi krzywe spojrzenie i idzie dalej, chichocząc ze swoimi koleżankami. Pff, co ja im zrobiłam? Jestem pewna, że to one za tym wszystkim stoją. I jaki ona ma problem z Natanielem? Cześć. Ej, Patty, fajnie, fajne masz zdjęcie. Ty też je widziałeś? Pewnie. O, babeczka, babeczka, babeczka. E, baseball, kijek. Hmm. Ja już się cieszyłam, że coś będzie fajnego. Pewnie, tak jak i połowa szkoły. To nie jest śmieszne. To nie twoja twarz została pomazana i rozwieszona po całej szkole? Śmieszy cię to, a może po coś tu jesteś? Nabijaj się dalej, śmiało, i tak mnie to nie obchodzi. W końcu to ty przychodzisz się poskarżyć. Skoro jesteś taki twardy, to mnie obroń. I niby dlaczego? Poza tym nawet nie wiem, kto to zrobił. Daj sobie spokój. To te trzy głupie dziewczyny. Proszę, pomóż mi. Dużo tutaj głupich dziewczyn w okolicy. Wiesz co, one trzymają się razem. Brunetka, Azjatka i blondynka. Amber, jak sądzę. Dopiero tutaj przyjechałam, a one już mnie prowokują. Aha, mówisz o siostrze Nataniela i jej koleżankach? To prawda, że w kategorii najbardziej nadęte panienki mogą zostać złotą palmę. Pewnego dnia znajdę sposób, żeby się zemścić. A więc pom- pomożesz mi? To pewne, ale przecież ja nic nie zrobiłam. Chętnie to zobaczę. Zakończ dyskusję. Cześć, Patty. Ken, widziałeś te trzy dziewczyny, które ciągle trzymają się razem? Tak, przed chwilą zabrałem mi pieniądze. Jak to zabrałem ci pieniądze? Tak, przewróciły mnie na podłogę i zabrały mi pieniądze. Powiedziały, że dzisiaj wolą jeść w restauracji, a nie w stołówce. A nie, nie możesz tak się tak dawać. Jesteś facetem, czy nie? Zostały ci jakieś pieniądze dla mnie. <laughs> Może ci zabrały? Powiedz, ile mogę oddać te pieniądze, jeśli chcesz. Nie no, nie będziemy go łudzić. Ale one przewróciły mnie na ziemię i były we trzy. Nic nie mogłem zrobić. Tobie też coś zrobiły? Nie, nie, nie. Dały ci ksero? Nabijały się ze mnie. Co ci zrobiły? Gdybym sam się ich nie bał, to bym cię obronił. Hmm. No, no, trochę uroczo, a trochę creepy. To nic, uważaj na siebie. Nieważne. To nie ma sensu ci o tym mówić. Nawet sobie nie, siebie nie umiesz obronić. Uważaj na siebie. Tak, ty też. Zakończ dyskusję.
Patty, jak się masz? Słyszałam, że spotkałaś siostrę Nataniela i jej koleżanki, Charlotte i Lee. One zawsze się zachowują i to wobec wszystkich. Nie bierz tego do siebie. Dzięki, dobrze wiedzieć. A, idziemy na skargę Nataniela. Cześć, co słychać? Wszystko ok? Czy możesz mi powiedzieć, dlaczego zdjęcie z mojej teczki zostało pomazane i zawieszone w całej szkole? Grupka srętnych dziewczyn mnie tu prześladuje. Popłakujesz. Hmm. Co? Nic nie wiem. Spójrz tylko na to zdjęcie. Wszędzie je powiesiły. Co za wstyd. Słuchaj, przykro mi, nie wiem, kto... Nie wiem, jak ktoś mógłby mieć dostęp do twojego zdjęcia. Niewiarygodne. Jako go- główny gospodarz naprawdę do niczego się nie nadajesz. Nie możesz czegoś zrobić? Niech odpowiedzą na to, co zrobiły. To ty? Nie mam prawa karać uczniów. To należy do obowiązku nauczycieli. Nic nie mogę zrobić osobom, które są za to odpowiedzialne, ale rozumiem, że w pewnym sensie to może być moja wina. Przyjm- podejmuję dla, pozdejmuję dla ciebie te zdjęcia, zgoda? Okej, dzięki. Jestem pewna, że te trzy żmije to zrobiły. Jakie żmije? Wiesz, zawsze trzymają się razem. Blondynka, Amber, o tobie też mówiła. W każdym razie wszystkie trzy to idiotki. Wiesz, zawsze trzymają się razem. Blondynka Amber o tobie też mówiła. Widać, że jesteś z nich najgorsza. Chyba się jej podobasz, a jak... Ale z tego co widzę, to niezła z niej żmija. Tylko cię ostrzegam. O tych trzech dziewczynach, szczególnie o tej Amber. Prawdziwa z nich. Pip, pip, pip. Ciekawe, co tu jest ukryte w oryginale. Suka czy coś innego. Dobra, to. Wiesz co, Amber to moja siostra. Wiem, że bywa złośliwa, gdy jest w towarzystwie swoich koleżanek, ale mimo wszystko, a poza tym nie możesz nikogo oceniać po pozorach. No, te pozory nie są jakieś <laughs> złudne. Patty, poczekaj, chciałabym, żebyś uczestniczyła chociaż trochę w działalności szkoły. W związku z tym chciałabym, żebyś dołączyła do któregoś z licealnych klubów. Obecnie klub koszykówki i klub ogrodników oba potrzebują nowych członków. Zostawiam ci wolny wybór. Sama zdecyduj, do którego klubu chcesz dołączyć. Który to wziąć? A, idźmy do ogrodników. Świetnie, w takim razie idź tam i zapytaj, w czym możesz pomóc. Ale nie wiem, gdzie to jest. Zapytaj kolegów, jestem pewna, że ktoś pokaże ci, jak tam dojść. To zakończ dyskusję. Hej, Patty, co robisz? Szukam klubu ogrodników. Mogę ci pokazać, gdzie to jest, jeśli chcesz. Chodzę tam od czasu do czasu. Należysz do klubu? Ach nie, należę do klubu muzyku, ale pomoc w ogrodzie mnie relaksuje, więc chodzę tam od czasu do czasu. Jesteś tutaj klub muzyczny? Wolałabym się tam zapisać. Przykro mi, ale wydaje mi się, że nie ma już miejsc. Chodzę. Chodź, pokażę ci klub ogrodników. Na pewno na dziedziniec. Idziesz za Iris. To tutaj, po prawej stronie dziedzińca. Po drugiej stronie znajduje się sala gimnastyczna i klub koszykówki. Przepraszam cię, ale właśnie muszę lecieć do klubu muzyku. Na razie. Dzięki, do zobaczenia później.
Patty, chciałam cię iść cię poszukać, ale widzę, że sama znalazłaś klub ogrodników. Fajnie tu, prawda? Wzdychasz. Dalej mnie śledzisz, czy co? Ach, tu też tutaj jesteś. To może prowadzimy, co trzeba tutaj zrobić. Wzdychasz. Nie czujesz się dobrze? Wiesz, co trzeba robić w klubie, w tym klubie? Nie. Przejdźmy się, ok, może coś się znajdzie. W każdym razie z nas sam sobie radzi. Myślę, że musimy iść szukać roślin w lesie. A, może coś się znajdzie. Okej, mam pomysł. Idę poszukać kogoś, kto mógłby nam udzielić takiej informacji. Też odchodzisz. Ken sobie poszedł. Też miałam to zrobić, gdy zauważyłam dwa kwiatki z przyczepioną do nich karteczką. Proszę zanieść kwiaty do sali lekcyjnej i do pokoju gospodarzy. Dziękuję. Była to mimoza i fiki, fik, fikus w doniczce. No dobrze, chyba wiem, co teraz mam zrobić. Zdobyłaś bukiet mimozy i fikusa w doniczce. Odchodzisz. Połóż bukiet mimozy, połóż fikusa w doniczce. To będzie miało jakieś znaczenie, nie? Chyba na dialogi. Ale dobrze, ale nie pamiętam już, który tu. Myślę, że dobrze tutaj pasuje. Co robisz? Muszę zostawić kwiatki, kwiatka tutaj i w pokoju gospodarzy. Och, jak słodko. Ja podlewałem kwiaty na dziedzińcu. Nie obchodzi mnie, co robisz. Potrzebujesz pomocy? Och, ja jeszcze nie skończyłam. Spadam. A więc idę sprawdzić, czy niczego nie zapomniałem. Okej. Okej, jeszcze jeden kwiatek do zaniesienia. Na biurku? Okej, położę fikusa tutaj. Wygląda ładnie. Co robisz? Obróciłam się. Muszę położyć kwiaty tutaj i w sali lekcyjnej. To z klubu ogrodników. Co tutaj przyniosłaś? To fikus. Wydaje mi się, że tutaj pasuje. Jakiś problem? Uff. Bałem się, czy przypadkiem nie przyniosłaś kwiatka, który się pyli, albo coś w tym rodzaju. Jestem strasznie uczulony. Kichałbym <laughs> cały czas. Czyli mogłam zrobić na odwrót. Nie pomyślałam o tym. Nie, nie przejmuj się. Taki kwiatek mi nie przeszkadza. Rozweseli nawet trochę to miejsce. Okej, tym lepiej. Okej, zaniosłam wam kwiatki. Zadanie wykonane. No jest, pojawił się przynajmniej. Przesuń się. Widzisz, że idziemy. Przesuwam się dalej, daję przejść. Może się uważać za księżniczkę, ale ja się tym nie przesunę. No i tak cię popchną, więc co za różnica. Haha, dobra dziewczyny. Oby tak dalej. Może wrócić i dalej usługiwać w klubach. Mówiła do mnie jak do psa, czy tylko mi się wydaje. No i tak będziemy mieć z nią spinę, więc w sumie nie ma różnicy. Och, och, jak dobrze cię spotkałem. Możesz mi oddać przysługę? Pewnie. Jakiego rodzaju przysługę? Nie, nie sądzę.
No dobra, jaką przysługę? Dziękuję bardzo. Muszę zrobić podpis Castiela, zdobyć podpis Castiela na usprawiedliwieniu i szczerze, im rzadziej go widzę, tym lepiej. Mogłabyś go poprosić o ten podpis i przynieść mi go potem? Serio, przypadkiem to nie jest twój obowiązek? No dobra, skoro mam służyć głównemu gospodarzowi, spoko, nie ma problemu. Castiel? Z nim nie, niełatwo, zobaczę, co da się zrobić. No dobra, idziemy. Dzięki, liczę na ciebie. Poczekaj, dlaczego to on ma podpisać usprawiedliwienie, a nie jego rodzice? Zazwyczaj robią to rodzice, ale Castiel jest w tej kwestii niezależny. Jego rodzice bardzo dużo podróżują z powodu pracy. Dlatego na co dzień sam musi sobie radzić, nawet w kwestiach szkolnych. Ach, nie wiedziałam. Ken, co robisz tu coś w tej chwili? Niekoniecznie. Potrzebujesz pomocy? Może, skąd wiesz? W takim razie na pewno nie od ciebie. Tak, możesz mi oddać przysługę. Nie wiem, ale zawsze ja tutaj jestem, jakbyś mnie potrzebowała. Muszę zrobić... Wiesz co, ten typ z czerwonymi korytarzy może to załatwić. Nie, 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 nie daję mu tego. Nie, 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 nie ma opcji. <laughs> Wiem, jak to się skończy za, za, za tragicznie. Proszę, podpisz to. Znowu zwiałeś z lekcji? Mam dla ciebie usprawiedliwienie do podpisania. Mam dla ciebie usprawiedliwienie dla podpisania, to od Nataniela. Ech, nie wypowiem się w tej kwestii. Możesz to zanieść do Nataniela. Ja tego nie podpiszę. Ach, okej, coś czuję, że nie będzie takie proste. Poszła się z nim spotkać? Tak, ale nie chcę podpisać tego papierka. Uparty jak osioł. Ponaciskaj go jeszcze trochę i w końcu podpiszę. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Tak, ale denerwuje mnie ten typ. Pff, oddać przysługę, mówię, mówiłeś. No dobra, idziemy. Dziękuję. Zakończ dyskusję. Jeszcze czegoś chcesz? Słuchaj, usprawiedliwienie. No co jeszcze? Widzisz, on nalega. No podpisz to i już nie będziemy o tym więcej gadać. Naprawdę nie podpiszesz? Widzisz, on nalega. Dalej odmawiam. Jeżeli prawdziwy z niego facet, to niech sam przyjdzie mnie to poprosić, a nie przysyła jakąś małą dziewczynkę jak, jak ty. Dziewczynka. Chyba muszę się jeszcze raz spotkać z Natanielem. A więc jesteś facetem, na dodatek gospodarzem. Sam go o to poproś. Jeśli jesteś mężczyzną, to sam mnie o to poproś. Imitujesz głos kasjera. A więc powiedział, że gdybyś był mężczyzną, to sam byś go poprosił. Co? Tak ci powiedział? To mu powiedz, że mężczyzna musi brać za siebie odpowiedzialność. Wystarczy, że to podpiszę. Rozumiem, spróbuję jeszcze raz. Przekazałeś wiadomość? Tak, a więc... Co jeszcze? Ja nie mogę... Ale się uwzięłaś. Ech, no wiesz, Nataniel też mi nie daje w tym spokoju. Prawdziwy facet, tak jak sam mówiłeś, bierze za siebie odpowiedzialność, a więc podpisz to i kropka. Ech, powiedział, że gdybyś sam był prawdziwym facetem, to byś wziął na siebie odpowiedzialność i to podpisał, a więc gdybyś zechciał...
Dobra, spróbujmy. Rozumiem, ale jestem tak samo uparty jak on. Nic nie podpiszę. Poza tym jestem pewien, że zrobi to z nadzieją, że uda się mnie wyrzucić ze szkoły. No dobra, słuchaj, mam już tego dość. Właśnie, podpisz to, a jeżeli coś ci się nie podoba, to wyjaśnisz to z nim. Zmuszasz Castiela do podpisania, co naprawdę nie chcę, żebyś wyleciał ze szkoły. Daj sobie spokój z papierkiem, oddam mu go. No dobra, zmuśmy go, zobaczymy. Spadło? O Jezu, spadło. Jesteś tak samo wkurzająca jak on. Trzymaj swój papierek. Podpisałem go, zadowolona, a teraz spadaj. Wow, wygląda na wściekłego, ale przynajmniej będę mogła oddać ten papier Nathanielowi. Udało ci się tym razem? Tak, w końcu mi się udało go namówić. Trzymaj, oddajesz podpisane usprawiedliwienie. Naprawdę super. Jak mi skoczyło! O Jezu! Ja nie wiedziałam, że to tak aż tu może podskoczyć. Lowometr. Naprawdę super, zrobiłaś dla mnie wrażenie. Spadł mi kamień z serca. Dziękuję, dziękuję bardzo, nie ma za co. Uff, w końcu mogę wrócić do domu. Już wychodziłam, gdy usłyszałam głos Nathaniela Castiela. Bądź w końcu odpowiedzialny. Ty, pokażę ci, czym to się kończy, gdy ktoś za mną łazi. Ach, na końcu korytarza. Odkryj literalne kluby. No dobra. Bójka, bójka, bójka. Co? Ale oni się biją. Komu powinnam bronić? Bronić Nathaniela Castiela. No dobra, idźmy do Nathaniela. O Jezu, jakie to jest brzydkie. Nataniel, przestań, to nic nie da. Wiesz, jaki on jest. Próbowałaś ich rozdzielić, ale Castiel mnie odepchnął i powiedział, żebym nie mieszała się w nie swoje sprawy. Zobacz ilustrację. Urocze są te ilustracje. Przyznaję. Całkiem ładne. Ten strój wygląda o wiele ładniej niż ten, co otrzymaliśmy na naszej służbie. No Jezu, jeszcze jedna na drugie się włożyła. W końcu udało mi się rozdzielić. Castiel sobie poszedł, a my jeszcze trochę razem pogadaliśmy, zanim poszliśmy do domu. Koniec odcinka drugiego. No tyle. Pa, pa!